Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam. Zadanie 30. Przeciwprostokątna trójkąta prostokątnego ma długość 26 cm, a jedna z przyprostokątnych jest o 14 cm dłuższa od drugiej. Oblicz obwód tego trójkąta. No dobrze, rysujemy sobie trójkąt prostokątny. Wiemy, że przeciwprostokątna ma długość 26, a o przyprostokątnych wiemy tyle, że jedna jest o 14 cm dłuższa od drugiej, więc ja krótszą oznaczę x, a dłuższą o 14 więcej, czyli x plus 14. No i powstał nam teraz trójkąt prostokątny o bokach x, x plus 14 i 26. Skorzystam sobie z twierdzenia Pitagorasa do wyznaczenia wartości x. Czyli twierdzenie Pitagorasa to a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat, gdzie a i b to przyprostokątne. Czyli w moim przypadku pierwsza przyprostokątna ma długość x, więc wstawiam za a x do potęgi drugiej. Dodać. Druga przyprostokątna ma długość x plus 14, czyli zapisuję x plus 14 w nawiasie do potęgi drugiej. Jest równa długości przeciwprostokątnej podniesionej do kwadratu, czyli 26 do potęgi drugiej. No dobrze, przekształcam sobie moje równanie, czyli teraz jak widzimy w tym miejscu mam wzór skróconego mnożenia, czyli a plus b do potęgi drugiej jest równe. Pierwszy wyraz do potęgi drugiej, czyli a kwadrat, dodać podwojony iloczyn tych dwóch wyrazów, czyli 2 razy pierwszy razy drugi. I dodać drugi podniesiony do potęgi drugiej, czyli b kwadrat. Wstawiając do naszego wzoru mamy x kwadrat przepisujemy. Teraz pierwszy do potęgi drugiej, czyli x kwadrat. Dodać 2 razy pierwszy, czyli x i razy drugi, czyli 14. I dodać 14 do potęgi drugiej, to jest 14 razy 14. Ja tu od razu wpisałem wynik, czyli 196. Jest równe, a po prawej stronie 26 do potęgi drugiej to 26 razy 26, czyli 676. Wykonujemy redukcję wyrazów podobnych. X kwadrat plus x kwadrat to 2x kwadrat. Plus 2 razy x razy 14 to 28x. Plus 196 przepisujemy. Jest równe 676. No i jak widzimy, w tym miejscu powstało nam równanie kwadratowe, ponieważ powstał w pewnym miejscu x kwadrat. Stąd nie będę przerzucał 196 na prawą, tylko 676 na lewą stronę równania, czyli od obu stron równania odejmuję 676, po to, aby otrzymać równanie ax kwadrat plus bx plus c jest równe 0. Czyli otrzymujemy 2x kwadrat przepisuję, plus 28x przepisuję, natomiast 196 minus 676 da nam minus 480. Równa się 0.
Teraz mogę zauważyć, że mogę moje równanie podzielić przez 2, żeby mieć mniejsze liczby, czyli każdy wyraz mojego wyrażenia podzielę sobie przez 2. Stąd 2x kwadrat podzielić na 2 da mi x kwadrat, 28x podzielić na 2 to 14x, a minus 480 podzielić na 2 to minus 240. No 0 jak podzielę przez 2 to wciąż 0. Czyli powstało nam równanie kwadratowe x kwadrat plus 14x minus 240 jest równe 0. Dobrze, korzystamy sobie teraz z własności funkcji kwadratowej, czyli rozwiążemy to równanie. Wypiszemy współczynniki. Współczynnik a znajduje się przy x kwadrat, czyli w tym miejscu jest jedynką. Współczynnik b znajduje się przy x, czyli jest czternastką, a współczynnik c to wyraz wolny, czyli minus 240. Korzystamy ze wzoru na deltę, czyli b kwadrat minus 4ac i wstawiamy do naszego wzoru, czyli delta równa się b było 14, czyli mamy 14 do potęgi drugiej, minus 4 przepisuję, razy a, czyli 1 i razy c, czyli razy minus 240. Wykonuję obliczenia. 14 do potęgi drugiej to 14 razy 14, czyli 196. Minus 4 razy 1 to minus 4 i razy minus 240. Widać, że mamy dwa minusy w naszym iloczynie, stąd otrzymamy plus 960. Wykonuję dodawanie, stąd delta to 1156. No i widzimy, że delta jest dodatnia, zatem mamy dwa rozwiązania w naszym równaniu kwadratowym. X1 jest wyrażone wzorem minus b minus pierwiastek z delty przez 2a i do niego wstawiamy, czyli minus przepisuję, za b biorę 14, minus przepisuję, pierwiastek z 1156, a w mianowniku 2 razy a, czyli 2 razy 1. Wykonuję obliczenia, czyli x1 równa się minus 14 przepisujemy, pierwiastek z 1156 to 34, więc mamy minus 34, a w mianowniku 2 razy 1, czyli 2. X1 równa się minus 14 minus 34 da nam minus 48 dzielone przez 2. Czyli x1 wychodzi minus 24. No i teraz co my możemy powiedzieć o tym rozwiązaniu? No rozmawiamy o długościach boków trójkąta, zatem bok nie może przyjmować wartości ujemnej. Muszę to rozwiązanie odrzucić. Szukam drugiego rozwiązania. Drugie rozwiązanie będzie dane wzorem minus b plus pierwiastek z delty przez 2a, czyli znowu wstawiamy minus 14, za b wstawiamy 14, plus pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z 1156, dzielone przez 2 razy a, czyli 2 razy 1. Otrzymuję minus 14 plus 34 przez 2 Czyli inaczej mówiąc x2 to 20 dzielone przez 2, czyli 10. No i ten rozwiązanie już przyjmujemy. Czyli jeden z boków naszego trójkąta, wracam do rysunku, ma długość 10. No i teraz popatrzmy, skoro ten ma 10, a ten jest o 14 dłuższy, to znaczy, że ten będzie miał 24. Otrzymałem zatem trójkąt o bokach 10, 24 i 26. No i teraz końcowa część zadania, czyli obliczamy obwód tego naszego trójkąta, czyli tak naprawdę dodaję te boki do siebie, czyli obwód jest równy 10, dodać 24, dodać 26, czyli inaczej mówiąc 60 cm.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.